Cześć, witajcie. Mam na imię Kasia Potyralska-Stach. Do tej pory mogliście mnie kojarzyć z cyklu warsztatów online Senso Kids, plastyka sensoryczna dla dzieci. Dziś przychodzę do Was w trochę wyjątkowych warsztatach, bo specjalnie zorganizowanych z okazji festiwalu OFF-Północna i chciałabym wspólnie z Wami wykonać teatrzyk cieni. Moje warsztaty odbędą się w dwóch dniach, dziś i jutro. W związku z tym chciałabym dziś skupić się przede wszystkim na części praktycznej, czyli wykonanie takiego teatrzyku od podstaw. Mam tutaj na myśli stworzenie go. Natomiast jutro chciałabym wystawić po prostu spektakl. Spektakl, do którego dziś przygotuję razem z Wami różnego rodzaju dekoracje bohaterów oraz sam schemat teatru. No cóż, nie przedłużając, zapraszam serdecznie. Ok, słuchajcie, przechodzimy teraz do części praktycznej, czyli przygotowujemy od podstaw nasz teatrzyk cieni. Jeśli chodzi o akcesoria, które będą nam niezbędne, to duże pudełko, nożyczki, nożyk do wycinania, taśma klejąca, czarne kartki, ale też czarny brystol. To jest bardzo ważne. Patyczki na przykład do szaszłyka albo patyczki mieszadełka do napoi. No i właściwie to wszystko. Ja rozpoczęłam swoją pracę przygotowawczą teatrzyk od narysowania, naszkicowania moich bohaterów jutrzejszego spektaklu. Nie chcę na razie o tym za dużo mówić, o czym będzie spektakl, ale już teraz mogę Wam zdradzić, że na pewno on będzie się kręcił wokół zwierząt leśnych. Myślę, że na początku po prostu jutro będzie spektakl, a po spektaklu może troszeczkę się rozgadam na temat jakby drugiego dnia tego, co Wam pokazałam. Ok, czyli słuchajcie, mamy taki brystol czarny. Ja narysowałam sobie na tym brystolu szkic, zobaczcie, moich bohaterów. Następnie chciałabym je wyciąć i przymocować do nich potrzebne patyczki. No dobrze, zaczynamy.
Nie wiem jak Wy, ale ja zawsze w szkole lubiłam takie zajęcia manualne, techniczne. Nie wiem, zawsze miałam do tego słabość. Chyba już mi tak zostało po latach. Chociaż tak do końca zawodowo się tym nie zajmuję, ponieważ zawodowo zajmuję się stricte reklamą i promocją, natomiast bardzo lubię prowadzić dla dzieci przeróżne warsztaty manualne i sensoryczne. W związku z tym tak trochę sama dla siebie biorę udział w różnych szkoleniach, aby się wzbogacać o wiedzę niezbędną do prowadzenia tego typu warsztatów. No dobrze, pierwszym bohaterem, którego tutaj wycinam, jest lis. Lis, tak jak inni bohaterowie, coś przyniósł w odwiedziny głównemu bohaterowi naszego spektaklu. Okej, mogę już zdradzić tyle, że będzie to dość smaczny spektakl. <laughs> No ale dobra, jutro się o tym przekonacie, co takiego dla Was wymyśliłam. Dobra, powoli kończymy wycinanie tego liska. Nie będę Was tutaj zanudzała, aby obserwować, jak wycinam 11 bohaterów, plus jeszcze inne elementy dekoracyjne, ale po prostu chciałabym, żebyście jakby uczestniczyli chociaż w tych etapach pierwszych podstawowych danych procesów. Dobra, słuchajcie, tak się prezentuje nasz lisek. Nie wiem, czy... O, okej, tak będzie widać, nasz lisek. Okej, słuchajcie, ja już jestem po wycięciu wszystkich moich bohaterów, a także dekoracji. Teraz zacznę je usztywniać poprzez doklejenie do nich patyczków. No i tutaj, jak wspominałam, ja mam zwykłe patyczki mieszadełka, które następnie z tyłu podklejam taśmą klejącą, tak? Tak, aby powstało mniej więcej coś takiego. Ok, to ja się zabieram za klejenie moich pozostałych bohaterów i wracam do Was już za chwilę. Wycinałam wszystkich bohaterów potrzebnych mi na jutro, więc myślę, że to już jest ten moment, żebyśmy przeszli do wykonania z kartonu samego teatru. Zapraszam. Słuchajcie, ja już przygotowałam swoje wycinanki. Teraz, tak jak mówiłam wcześniej, zajmiemy się stworzeniem teatru. Do tego może być zwykłe kartonowe pudło. Ja akurat mam taką ala skrzynkę, co trochę mi, nie ukrywam, ułatwi wykonanie samego teatrzyku, bo generalnie chodzi o to, aby w zwykłym kartonie, słuchajcie, tak może ustawię, żeby było widać, wyciąć tutaj tą przednią część, tak aby pozostawić tutaj wyraźnie tą część, może tak, o, tą część boków. I teraz tak, kiedy już mamy tutaj wycięty taki otwór, należy z boku naszych kartonów wyciąć prostokątny otwór. Ja może takie dwa otwory wytnę i za chwilę Wam pokażę. Pudełko już jest wstępnie przygotowane. Tak jak widzicie, są wycięte dwa otwory naprzeciwko siebie, a także z tyłu w dnie otwór, aby świecić przez niego światło. Dobrze, teraz pozostaje ostatnia część, jeśli chodzi o wykonanie takie bardziej techniczne pudełka, bo potem zajmiemy się dekoracją. Należy z tyłu ekran wykleić białym tłem. Ja akurat mam zwykłe kartki papieru, które posłużą za takie tło, kiedy będę naświetlać sam teatr. Tak wygląda mój teatrzyk, no już prawie w połowie gotowy. Ja zrezygnowałam z wykorzystania białego arkuszu, ponieważ mój karton okazał się być zbyt duży. Wykorzystałam za to prześcieradło, które no po prostu mam jakieś tam stare, nieużywane mojej córeczki na gumkach, które naciągnęłam i myślę, że świetnie się sprawdzi. Dobrze, teraz zajmiemy się już ostatnią częścią wykonania takiego teatrzyku, czyli wykonaniem kurtyny. Mój teatrzyk wygląda w ten sposób. Być może on nie jest doskonały, ale generalnie też nie taki był zamysł. Głównie chodzi o to, aby podczas jego wykonania była dobra zabawa, bo tak naprawdę na tym się należy skupić. Jakie będzie miał zastosowanie i jak się udał, to już okaże się jutro podczas spektaklu. Na ten moment bardzo Wam dziękuję za udział w dzisiejszych warsztatach. I mam do Was jedną prośbę. Jeżeli zdecydujecie się wykonać taki teatrzyk, to bardzo proszę, zamieśćcie swoje zdjęcia na naszym facebookowym profilu Teatru Muzycznego w Łodzi. Okej, do zobaczenia jutro. Dzięki, cześć.